To nie był buziak dla pana. Dziękuję. Wyobraź sobie, że Diestro wziął wolne, a komisja wciąż nie zdecydowała, kto wygrał mecz. Dzwonili z Agencji Nieruchomości w sprawie mieszkania. Będziemy tam tylko we dwójkę? Zamieszkam tam tylko z Pili. O czym ty mówisz? O mieszkaniu. Rozmawialiśmy o tym. Nie chcę się rozwodzić. Zapomnij o mieszkaniu. Ależ ty jesteś wspaniała. Ty nie chcesz czy Bustamante? Myśl sobie, co chcesz. Ale zrobisz jak mówię. Zobaczymy. Dzwoniłam już do niej na komórkę. Nie odbiera. W domu też jej nie ma. Celina, a ty gdzie jesteś? W toalecie? Czekoladki. Tak nie można. Miguel, daj spokój. Źle wyglądasz. Prędzej czy później będziesz musiał z nią porozmawiać. Spokojnie. Nawet do bólu trzeba podejść z radością. Ja, możemy porozmawiać? Poproszę o wodę. Chcemy wiedzieć, co ci jest. Ostatnio dziwnie się zachowujesz. Mam kłopot z matką. Nie wtrącajcie się, proszę. Poczekaj. Zależy nam na tobie. To nie może tak trwać. Obudź się. Długo jeszcze? Wolałabym się czymś zająć. Co z tobą? Oszalałaś. Palisz? Kiedy mam na to ochotę? Co się tu dzieje? Nie kłóćcie się, jesteście przyjaciółkami. Luhan? Musimy pomówić o Twoim opiekunie. To nic dobrego. Co się stało? Dzwoniłam do niego, ale nie odbiera. Nie odpisuje na maile. Rzeczywiście, mnie też ostatnio nie odpisał. Nie opłacił szkoły. Pieniądze to nie wszystko. Nie podpisał ostatniego rachunku, a to oznacza, że nie możesz się tu dłużej uczyć. Co? Wróciłaś. Jak dobrze? Wyjaśnijmy sobie jedno. Będę z wami mieszkać, ale tylko do końca roku, bo tata nie chciał mnie przenieść. Zamierzałaś zmienić szkołę? Dlaczego? Już nie jesteście moimi przyjaciółkami. I nic nie będzie takie jak dawniej Pozwól nam wyjaśnić Nie powiedziałyśmy ci o Miguelu, żeby cię chronić Chronić? Kiedy ci na kimś zależy, mówisz mu prawdę Tymczasem stałam się pośmiewiskiem szkoły Wszyscy mówią, ale ta ci głupia Próbowałam coś powiedzieć, ale Roberta i Wiko mi zabroniły. Uspokój się. Buntuję się, ale to nie koniec świata. Najgorsze, że krzywdzi samą siebie. To mnie boli najbardziej. Zostawiła pani w klasie. Dziękuję. Kochanie, czemu tak się uczesałaś? To jedna z wielu zmian w moim życiu O co ci chodzi? W życiu ciągle się coś zmienia Ty wymieniłaś mi ojca I Ja też postawiłam na zmiany Moje papierosy Na razie Roberta, Roberta Alejandra, zostaw ją. Robi ci na złość. Nie zwracaj na nią uwagi. Nie zostawię jej samej. Nie potrafię. A ojciec? Najwyższy czas, żeby przejął inicjatywę. Niech on się martwi. Szukałem cię, dzień dobry panu. Przyszedł pan do Agustyny. Muszę z tobą porozmawiać. Co robisz? Nic. Zostaw mnie. Wciąż nie wybaczyłaś Miguelowi. Nie chcę tu być, ale ojciec nie zgodził się mnie przenieść. Nie mów nikomu, że mnie widziałaś. Spokojnie, nie jestem plotkarą. Czemu nie możesz mu wybaczyć? To żadne pocieszenie, ale on jest w gorszym stanie niż ty. Wiem, dał plamę, ale wybacz mu. Wszyscy wiedzieli, procz mnie.

Co mam zrobić? Zajmij się tym. Roberta długo tego nie wytrzyma. To oznacza konfrontację z córką. Wolę, by wszystko przebiegało naturalnie. Nie tchórz. Unikasz problemów. Roberta jest przybita. Boję się, że zrobi coś głupiego. Nie jesteś jej ojcem. Zacznij działać. Nasz nauczyciel jest swoim ojcem? Ja I nie nazywa się Octavio, tylko Martin. Ale ja jestem Roberta Reverte. ja jestem Roberta z jednej strony to nie takie złe. Prawie nie widywałaś się z pardo. Ten jest fajniejszy. W końcu stworzysz prawdziwą rodzinę. Tak, jak ty. Kiedy twój ojciec ożeni się zbił ciastom. Przestań! Boję się, żeby go tym biustem nie przydusiła. Ma na imię Milagrosa. Wyobrażasz sobie ich ślub? Czemu wszystko jest takie skomplikowane? Wystarczy, że trudno jest być mną. Nie wiem. Te nie wiem, ale. Ja nie zamierzam siedzieć z założonymi rękami. Tym bardziej, że nie mam nic do stracenia.